Cześć widzowie, witajcie na moim kanale. Sorry, że tak długo nie nagrywałam. Dzisiaj sobie zrobimy taką powtórkę. Ja to chyba 3 razy już robiłam, albo 2. I właśnie zrobię to teraz chyba trzeci albo czwarty raz. Więc no, będziemy sobie jakby... Ja się przebiorę na Brookhaven, tak jak ja teraz jestem w prawdziwym życiu. Długo nie nagrywałam, więc nawet szybko nagrywam ten filmik. Jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie mi suba, lajka, lecimy po 2000. I ogólnie to mega dzięki za 90 tysięcy wyświetleń. Serio, mega dzięki. Dobijemy 100 tysięcy wyświetleń? Wierzę w was. Dobra, <clears throat> no to tak. Ja oczywiście ściągnę z siebie wszystkie rzeczy. Nie wiem, po co ja to robię, skoro mam Oliwię. Do wszystkiego jest. Dobra. Skóra, czekajcie, muszę sobie porównać. Chyba bardziej ta pasuje mi. Okej, mam niebieską bluzkę ze Stitchem. Dobra. Stitch. Ona jest taka luźna. Takie coś może? Tylko ja mam jednego Stitcha na środku. <clears throat> Dobra, możemy powiedzieć, że to może być coś takiego, bo w miarę podobne albo takie coś. Nie, to bardziej pasuje. Dobra, spodnie to by black. <clears throat> To takie coś? Chodź. Panka do mnie przyszła. Przebieram się tak, jak mam teraz w prawdziwym życiu. Dobra. No tak średnio można powiedzieć. Może będzie coś lepszego, takie coś. Takie? Okej. No to tak, teraz jakieś fajne włosy. Nie wiem, jakie ja mam włosy, chyba bardziej podobne do tych. <clears throat> Mam kitkę, więc może coś takiego. I mam większą grzywkę.
Nie ma takich. Dobra, może być coś takiego na przykład. Dobra, czy ja coś mam jeszcze na sobie? A, tak, słuchawki. Dobra, słuchawki. Gdzie my tu możemy znaleźć jakieś słuchawki? Tu może? Tu według mnie będą, bo to są na głowę, tylko na pewno nie te, bo moje tak nie wyglądają. Jakby moje nie mają takich kolców. O, takie. Tylko to trochę za małe są. Tak jakby góry nie mają. To coś takiego. To? Halo? Może? Tylko ja chyba bym jeszcze zmieniła tą bluzkę. O nie. Bluzkę bym zmieniła. Piszę po prostu, Jezu, po prostu blue. Mm. O. Takie coś. Halo. To chcę. No, nawet podobnie. Hmm. Po prostu nie miałam pomysłu, co nagrywać. Błagam, piszcie mi w komentarzach, co mogę nagrać. Nie? Żeby to też nie było trudne i no. Błagam, piszcie, bo ja już nie mam pomysłów. Ja tu kilka prób robię i wymyślam w filmiku, o czym będę nagrywać. Więc no, pomysłów nie mam. Taka bluzka? Okej. Albo nie. Okej. Mm. Ja mam na krótki rękaw. Może takie coś? Albo nie, bo to jest na długi rękaw. No tak szczerze, no to nie wiem. Tu jest na krótki, tu jest na długi. Dobra. To nie wiem. O. No, ale jest z Miku, no. To raczej nie, ale może. Nie wiem. O, to pasuje. To jest ładne. Dobra. Czekajcie. Dobra. Wiem już, jak stoję. Stoję sobie albo tak, albo tak. Halo, naładuj się.
Tak? Dobra, tak. <clears throat> Powoli chodzę. Czekajcie, muszę sprawdzić. Dobra, już wiem. Chodzę tak jak ona, tylko ja nie wiem. Oj, oj, to znaczy hej. Tak normalnie chodzę tak jak ona miała, tylko ja nie wiem, jak to włączyć. Dobra, to może coś takiego. Czas jak biegnę. Biegnę, no. Tak. No, no tak biegnę. Skaczę. Ojejku. Mi się wydaje, że skaczę jednak tak. Dobra. A, ja nie adoptuję. Nie. Nie. Dobra. <clears throat> I jakby co, nie piszcie sobie u mnie fanka Wiktorii Wiki, tylko fanka Wiktorii na przykład, albo Wiki, albo no. Napiszę jej. Napisz fanka Wiktorii Lala. Ok. Halo. Okej. Halo. Dobra, może napiszę, jak odczyta. Dom, no tak średnio, no taki szary. Dobra. Ojejku, zamknę okna. W ogóle u mnie jest jasno na dworze. No, bo jest 12:21. Dobra. <clears throat> A, no mogę sobie coś nawet tu porobić, bo ja to teraz robię. Ale słodki lisek. A nie, wyłączyłam przypadkowo. Jakie teraz są słodkie. Dobra, patrzymy, co będzie kolejne, jak włączę i wyłączę. Znaczy wyłączę i włączę. Wiewiórka! Akurat te znam. <clears throat> Zobaczymy, czy będzie coś takiego. No, to mi się rzadko pojawia, ale też mam to. Szukamy teraz, co będzie, co będzie. A, to było. Dobra. Fanka Wiktorii Wiki. O, o, nie, myślałam. Fanka Wiktorii Wiki.
Zmasz Wiki. Zmasz Wiki. Dobra. <clears throat> Czekajcie chwilkę. Dobra. <clears throat> Idę zjeść śniadanie, bo no może zjeść śniadanie. Dobra. Co bym mogła sobie zjeść na śniadanie? Może, no nie wiem, nie wiem, jak to się nazywało. Dobra. Dajmy na talerz. Dobra. Gdzie my tu mamy talerz? <clears throat> Pewnie gdzieś na końcu. Dobra, mamy pancake'i. Chodź. Proszę bardzo. Dobra. Idę zjeść. Gdzie tu jest mówienie? O. Jak sobie włączycie mówienie, byście chcieli nagrać jakiś filmik, usiądziecie na krzesło, to to wygląda, jakbyście jedli. A nie tak po prostu siedzicie przy stole, tak jak ona. A no w sumie można też tak. No dobra, to był fajny pomysł. Dobra, <clears throat> ja wolę tak. Czy mi się wydawało, czy ktoś nam się wkradł do domu? Dobra, idę udekorować swój pokój. <clears throat> Dobra. I idę udekorować mój pokój. <clears throat> Sorry, po prostu trochę chora jestem. Dobra. Który to może być mój pokój? Który to jest podobny jakiś do mojego pokoju? To no tak raczej nie, a tu na końcu? A. Dobra, może coś na dole by było. Dobra, idę na dół zobaczyć. Idę zobaczyć na dół. Dobra. <clears throat> O, to jest okej. Dobra, to może tutaj będzie jakiś fajny. Dobra, co mój? To mój pokój. Jakby co. Dobra. <clears throat> Bierzemy sobie propsy. Halo, dobra. Mam propsy. Teraz muszę jakby... Tu mam łóżko.
To obok tutaj mam biurko. Tylko tu nie ma miejsca na biurko, to tutaj postawię. Tu pewnie w meblach coś będzie. A przy okazji tutaj też sobie szafę postawię. Bo mam tu szafę. Okej. Tylko ja mam trochę większą, ale dobra. Może być coś takiego. Dobra, to jest podwójna taka. A tu się da? Nie. <clears throat> O, da się. Ale fajne. Obok jest mój pokój, dobra. O nie. Postawiłam podwójnie. A, za nisko, znaczy czy za wysoko. To tu? Jezu, ja nie wiem. A przy okazji to pozdrowię te osoby, które napisały, czy je mogę pozdrowić. No to tak. Olcia Podłoga Roblox, Zuz Official, Zoja Kinal, Alicja Filip, <clears throat> Ewenopt, Piotrek Ruta, Radzik 9263, Radzik to jest Maja, nie? Karolina Kurlandska, Listek 1952, Iwona Światoniowska 4834, Iza myślnik Ulczytysy, User Majakot, Lena Skowron i V I C T O R I A myślnik Q6E, Lena myślnik Z N 1 M S, Daria W, Natalia myślnik E7 chyba 2, Ali A Alicja Us, nie umiem <laughs> przeczytać, czekajcie. Teraz Minusia i to wszyscy. Jakbyście chcieli, żebym was pozdrowiła, to kiedyś jeszcze takie coś zrobię, ale już nie piszcie, dobra? Bo już nie pozdrowię. Kiedyś jeszcze takie coś zrobię, będziecie mieli okazję. Dobra. O, tam widać, że postawiła sobie światełka. Szkoda, że tu nie ma tablicy korkowej. Dobra, co ja tu jeszcze mam? Telewizor. Szukamy telewizora. Gdzie tu może być telewizor? Tu pewnie. Tak. No to tak. Gdzie my tu mamy jakieś fajne rzeczy? O. To może być, tylko do tego bym potrzebowała biurka, ale to można założyć jako biurko. Dobra.
Czekajcie, mamy coś jeszcze? Nie ma żadnego krzesła. Aha, to jest. Do tego nie muszę. I to bym sobie tu postawiła. Nie w tą stronę. W tą chciałam. O, tylko na łóżko mi wchodzi. Trochę za mały ten pokój. Ale ja tego nie chcę. To by mi się jeszcze postawiło. Nie, pomocy! Dobra, jeszcze raz próbuję. To tu. Zamiast tego czegoś będzie to. A nie, nie w tą stronę znowu. To tak. Na łóżko pewnie mi wchodzi znowu. Nawet jest dobrze, tylko to trochę zawadza. To tutaj. Czemu to lewituje? Nie. Jej pokój na 1000% będzie ładniejszy. Tu bym sobie dała telewizor. Czekajcie. Aha. Tu powinnam mieć. Ale tu tak się nie zmieści, jakby to tutaj. Dobra, to może być tu. <clears throat> Tylko ja bym zrezygnowała z tego biurka. Tak nawet jest lepiej, moim zdaniem. Teraz bym sobie postawiła na półkę jeszcze telefon. Okej. Idę zobaczyć, jak u niej. O, ładnie sobie urządziła. Dobra. Ja mam niestety taki, jakby, no, nie wiem. Dobra. Fanki do mnie nie przyszły, bo jest wcześniej, więc tak, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie suba, lajka. Pa!